Kiedyś pytano księdza Tischnera, czemu tak jest, że księża głoszą, a sami nie żyją tak, jak mówią. A on wtedy przekornie miał odpowiedzieć: a czy widzieliście taki drogowskaz, co by szedł do miasta? No właśnie. Jak, jaka to jest prawda o, o Kościele? Jaka jest prawda o Kościele? Posłuchajmy paru słów na temat prawdy pożytecznej. Pierwsza rzecz, która zaskakuje i która jest absolutnie oczywista w Piśmie Świętym, to jest to, że Kościół to jest ciało, w której Chrystus jest głową, a my jesteśmy członkami. Co to znaczy? Że Kościół to nie są księża, że Kościół to nie są biskupi, że Kościół to jest Pan Jezus, to są księża, to są świeccy, to są dzieci, to są starsi, to są chorzy, to są my wszyscy. I że to jest dopiero cały Kościół, że mówiąc Kościół, ja mam na myśli Chrystusa i mam na myśli ludzi. Dlatego kiedy Szaweł prześladował Kościół i objawił mu się Pan Jezus, to Pan Jezus nie mówi do niego: Szawle, dlaczego prześladujesz Kościół? Tylko mówi: Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? A Szaweł nie odpowiedział: o Panie Jezu, ja Ciebie nie prześladuję, ja prześladuję tylko chrześcijan, bo ja jestem zwolennikiem teorii Chrystus tak, Kościół nie. No właśnie, że nie. Okazuje się, że Kościół to jest taki organizm, taka wspólnota, w której częścią absolutnie ważną, najważniejszą jest Pan Jezus, do tego są potem ludzie. Co to znaczy? To ma przynajmniej dwie konsekwencje. Pierwsza taka, że nie da się rozdzielić w Kościele Pana Boga od ludzi. To tak jakbyśmy w organizmie chcieli odkręcić głowę i powiedzieli, głowa jest ok, ale reszta ciała mnie nie interesuje. Nie da się rozdzielić. W momencie, kiedy my rozdzielamy głowę od ciała, co się dzieje? No człowiek zaczyna, organizm zaczyna umierać. Po prostu nie jest w stanie przeżyć. A więc nie da się absolutnie rozdzielić po prostu Chrystusa od Kościoła i powiedzieć, że ja w życiu wierzę tylko w Chrystusa, a Kościół, a ludzie mnie nie interesują, albo ja tylko się ludźmi interesuję, a nie Panem Bogiem. To jest pierwsza sprawa. A druga konsekwencja z tego porównania świętego Pawła jest taka, że, że jeżeli Kościół to jest Chrystus i ludzie, to ja szanuję każdy członek w tym Kościele. Że ja przyjmuję wszystko. I, i Chrystus powiedział, święty Paweł powiedział, że, że Chrystus jest głową, my jesteśmy różnymi członkami, ale każdy ten członek ma swoje zadanie. Palec ma co innego do pokazania, Ucho ma co innego do zrobienia, nos ma co innego do zrobienia, a i nawet cztery litery mają swoje do zrobienia. Po prostu każda część ciała jest jakoś odpowiedzialna, ma swoją funkcję, ale nie można gardzić i powiedzieć, że a, mnie łokieć nie interesuje. I proszę zauważyć, że jak, jak chłopak się że szuka dziewczyny, to nie jest tak, że ja szukam tylko dziewczyny takiej, żeby miała ładne piersi, albo takiej, żeby miała ładne nogi, albo takiej, żeby miała, nie wiem, ucho ładne, a reszta mnie nie interesuje. Po prostu bierze się całość, bierze się w pakiecie. I oczywiście człowiek może powiedzieć, no ma taką część, co mi do końca nie odpowiada, no ale co, ożenisz się z połówką ciała? Wyjdziesz za mąż tylko po prostu za jego robotę, a nie za jego siedzenie w domu? No nie da się pewnych rzeczy oddzielić. Co więcej, na ślubie to świetnie widać, że człowiek nie tylko wychodzi za mąż, czy żeni się z jedną osobą, ale w pakiecie bierze teściów, w pakiecie bierze nieraz mieszkanie, nieraz dom, nieraz długi. To wszystko jest powiązane, przyjaciół, znajomych. Więc jeżeli ja szanuję Kościół, jeżeli chcę szanować Kościół, to znaczy ja szanuję w tym Kościele wszystkich. Może mi się ktoś nie podobać, może mnie coś boleć, ale ja muszę pamiętać, nie będę robił po prostu przykrości Panu Jezusowi. Jakby to było, gdybyś ty mówił, że okej, ja, ja żenię się z tobą, ale nie chcę się odzywać do twoich rodziców do końca życia. Ja wychodzę za ciebie za mąż, ale nie chcę się spotykać z twoimi przyjaciółmi, bo mnie tylko ty interesujesz. No, byłaby to wielka przykrość. Jeżeli ja mówię do Chrystusa, mnie nie, nie interesuje twoje ręce, twoje nogi, nie interesują mnie inne członki Kościoła, to ja przecież robię mu przykrość. Więc to jest pierwsza prawda o Kościele, że Kościół to jest ciało, w którym Chrystus jest głową, a my jesteśmy członkami. Druga prawda o Kościele jest taka, że Kościół uczy nas, gdzie my w życiu mamy się paść. Mówi się, że Chrystus jest dobrym pasterzem. Mówi się też o biskupach, że są pasterzami, że oni nas prowadzą, a my jesteśmy ludem, my jesteśmy owcami. Czyli widzę, że Kościół jest po co? Po to, żebym ja się mógł lepiej paść. Zasadniczo każda owca jest troszeczkę głupsza niż baca. Wiadomo, są wyjątki, ale zasadniczo tak jest. I po to jest pasterz, po to ją wyprowadza na pastwiska, bo ona sama by nie znalazła sobie tyle dla siebie, co znajdzie dzięki po prostu pomocy bacy, dzięki pomocy juchasa. Więc chodzi o to, że żeby zrozumieć, że my w Kościele nie mamy tyle czasu, żeby się zajmować Ewangelią, żeby się zajmować katechizmem, żeby się zajmować Pismem Świętym, żeby się zajmować pogłębianiem wiary. Trzeba przecież dbać o dzieci, trzeba dbać o swój dobytek, trzeba dbać o swoje relacje. Więc musi być ktoś w tym Kościele, kto poświęci się całkowicie po to, żeby dał mi Pastwisko, mówi Pismo Święte, żeby dał mi pożywienie. A co on żywi takiego? No żywi moją duszę. Żywi moją duszę. No, o ciało to ja sobie zadbam, ale czasem widzę, że ta moja dusza taka jakaś herlawa, że ona jest strasznie słaba, że ona nie ma jakoś siły. I żeby mieć tą siłę, to ja potrzebuję pokarmu, i ja potrzebuję siły. Gdzie idę? No idę do kościoła. Tam mam pasterzy, którzy mówią mi, to rób, wtedy twoja dusza będzie lepiej żyła, tego nie rób, to twoja dusza będzie ocalona. Jaka jest jeszcze prawda o Kościele? Prawda o Kościele jest jeszcze taka, że Kościół to nie jest supermarket, ale Kościół to jest szpital. I Pan Jezus powiedział, nie przyszedłem do zdrowych, bo zdrowi nie potrzebują lekarza, ale lekarza potrzebują chorzy. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. I proszę zauważyć, jakie to jest bardzo mądre. Bo gdyby Kościół był supermarketem, to byśmy robili tak, że ci, co są zgnili w Kościele, trzeba ich wywalić. Ci, co są przeterminowani, bo już za długo nie chodzą do kościoła, trzeba ich wyrzucić. I moglibyśmy się chwalić, że w naszym supermarkecie, w naszej wspólnocie to są najlepsi ludzie. Nie, to nie jest prawda. W kościele wcale nie są ludzie święci niż poza kościołem. I już święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, w piątym rozdziale, mówi, że u was dzieją się takie rzeczy, jakie się nawet nie zdarzają wśród pogan. Wśród ludzi Kościoła wierzących dzieją się takie rzeczy, które się nie zdarzają nawet wśród pogan. To nie znaczy, że my pochwalamy te sprawy, ale my rozumiemy, że w szpitalu ludzie zasadniczo są bardziej chorzy niż poza szpitalem. Ale po co jest szpital? Szpital nie jest po to, żeby zbierać ludzi chorych i żeby ich odseparować od zdrowych, ale szpital jest po to, żeby ludzie wyzdrowieli. Że ludzie szybciej wyzdrowieją w szpitalu niż poza szpitalem. I po to mamy szpital w Nowym Targu, czy w Zakopanem, czy inne miejsca i tam po to ludzie są, bo oni chcą być bardziej zdrowi. I my jesteśmy słabi, mamy swoje grzechy, mamy swoje niedoskonałości, ale jesteśmy w Kościele właśnie po to, że tu możemy się uzdrawiać. Dlatego rozumiemy, że nieraz te owce są strasznie chore. Rozumiemy, że nieraz nie jeden pasterz zachoruje. Rozumiemy, że nieraz się nie dogadujemy, ale wiemy, że Kościół jest po to, żeby, żebyśmy wyzdrawiali, żebyśmy stawali się coraz bardziej zdrowi. Jaka jest jeszcze prawda o Kościele? Trzeba powiedzieć, zwłaszcza na Podhalu, że Kościół to jest nasze życie. Kościół to jest nasze życie. My naprawdę przeżyliśmy dwadzieścia, czterdzieści, osiemdziesiąt lat bez meczetu. Przeżyliśmy i jakoś nam się udało. Ale naprawdę, jak sobie pomyślimy, dałoby się przeżyć bez mszy świętych. Dałoby się przeżyć bez tych rorat, bez tych majówek, bez różańców, bez tych procesji, bez tych odpustów. Dałoby się przeżyć bez Matki Boskiej Ludźmierskiej, bez pielgrzymek, bez krzyży, kapliczek.
Bez modlitw w pokoju osobistym i, i wspólnych, bez pogrzebów, bez pierwszych komunii, bez chrzcin. Jak sobie tak wyliczymy w ciągu roku, ile czasu spędzamy w Kościele i ile serca poświęcamy Kościołowi, to musimy powiedzieć, że Kościół to jest nasze życie. Że Kościół to jest moje życie, to jest nasze życie. Jak ta babcia w Dębnie Podhalańskim, która płakała w czasie spowiedzi rekolekcyjnej, kiedy odwiedzałem chorych, płakała, że, że całe życie chodziła do kościoła, a teraz już nie może. Myśmy się tak przyzwyczaili do Kościoła. On jest tak naturalny dla nas, że możemy śmiało powiedzieć, że Kościół to, to jest rzeczywiście nasze życie. szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku miał miejsce słynny hołd górali złożony papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu. I w czasie tego hołdu padły takie mocne słowa. Przyrzekamy jak ten krzyż na Giewoncie, mocno trwać w wierze i tradycji chlubnej przodków. Przyrzekamy jak ten krzyż na Giewoncie, mocno trwać w wierze i tradycji chlubnej przodków. To jest moje i nasze zadanie. Skoro przez dziesięć wieków nasi ojcowie, chociaż byli grzesznikami nas większymi od nas, potrafili zachować wiarę, to wszystko zrobimy, żebyśmy nie byli pokoleniem, które tą wiarę zmarnowało.